Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Iwona Pavlović nie mogła powstrzymać łez. Wygłosiła przemowę na pogrzebie Konrada Gacy. Iwona Pavlović 55 l. Jak wiele innych osób z showbiznesu, była poruszona na śmierci Konrada Gacy 42 l., który był znany jako dietetyk gwiazd. Na jego pogrzebie tancerka wygłosiła wzruszającą przemowę. Śmierć Konrada była wielkim zaskoczeniem. Trener i dietetyk odszedł, zostawiając ukochan kreska on Patrycji i siedmioletni córkę Milk. Konrad zmarł w nocy z 15 na 16 sierpnia w swoim domu pod Lublinem, gdzie został znaleziony przez najbliższych. Przyczyny śmierci trenera nie jest jeszcze znane, lecz prawdopodobnie śmierć nastąpiła na skutek zatrzymania pracy serca podczas snu. Pogrzeb Konrada Gacy odbył się we wtorek 21 sierpnia, a na uroczystościach pogrzebowych pojawiły się niektóre polskie gwiazdy. Wśród nich była Iwona Pavlović, która dobrze zna się z Konradem. Jurorka Tańca z gwiazdami nie mogła powstrzymać łez, nawet podczas wygłaszania przemowy. Ból krtani dusi, CHCP baka, pebaczmy wszyscy. Czuł się jak w Matrixie, nierealne to. ML, kreska E przejdź do normalnego świata i ci spotkam. Powiesz mi, Iwona, jesteś super wojownikiem. Dzięki Konradowi urodziłam się na nowo. Jedne narodziny od Boga, drugie od ciebie. Zostawi be wielk pustk.
Rany si zablizni. Pustka pozostanie. Odszedł wielki CZ Bowiek, ale jego misja, jego dzieło zostań z nami. Spi, największy wojowniku, mówi ba poruszona Iwona.